Witam Was, moi drodzy, w kolejnym filmie na temat Bożego Narodzenia. Dzisiaj spełniam Wasze marzenia. Wielu z Was pisało o tym w komentarzach, żeby zrobić taki film, gdzie proponuję dekorację Gwiazdy Betlejemskiej, czyli takiego symbolu przed Bożym Narodzeniem, który właściwie w każdym domu się gdzieś tam pojawia. Inni biorą go, kupują właśnie do dekoracji na stół, inni jak idą gdzieś jakieś w odwiedziny, ale generalnie wszyscy je gdzieś tam mamy. I dzisiaj chcę Wam pokazać kilka przykładów takich dekoracji Gwiazdy Betlejemskiej, czyli zwykłej takiej euforbii pulcheriny w doniczce z dodatkową fajną dekoracją. Będą to dekoracje super proste, które możecie wykonać w dziesięć piętnaście minut i takie bardziej skomplikowane, bo zawsze dążę do tego, żeby pokazywać Wam wiele różnych przykładów. Zanim pokażę Wam te przykłady, koniecznie zasubskrybujcie kanał, włączcie dzwoneczek i kciuk w górę. Dzisiaj troszeczkę w innej scenografii niż zawsze, bo realizowaliśmy dzisiaj tutaj sesję świąteczną również. Mam przygotowane już te gwiazdy betlejemskie, ponieważ zajęłoby to bardzo dużo czasu, jakbym Wam je tu pokazywał, jak robię. Tylko troszeczkę o nich opowiem. Jak wspomniałem, mam takie przykłady, które są e, super proste i właściwie z, e, do wykonania z takich ekoelementów. Tu mam jedną z takich. Zobaczcie, e, piękna gwiazda betlejemska, która tak naprawdę włożona jest w jakąś starszą osłonkę, która to ta osłonka oklejona jest podartą tekturą, podartym papierem i tak e, może troszeczkę infantylnie, ale bardzo tak cukierkowo może nawet, wygląda fajnie, oklejona zwykłymi tymi takimi elementami, które kojarzą nam się bardzo z Bożym Narodzeniem, czyli jest, jest pomarańcz, jest jakaś gwiazda, jest również cynamon i to fajnie wszystko się ze sobą łączy. To jest jedna z takich, taki przykład. Drugi przykład też dość prosty. Dość prosty to jest oczywiście um, owinięcie też takiej dodatkowej um, doniczki zwykłym papierem. Tu mam akurat taki fajny francuski papier, który ma taką piękną, um, piękną fakturę, piękny nadruk. On jest ekologiczny i ma właśnie takie delikatne białe um, gałązki. On jest właściwie tylko złapany i owinięty. Dodana dekoracja w postaci jakiegoś sznurka, troszeczkę bombek, gdzieś włożone e, gałązki nobilisu i myślę, że też bardzo szybka do wykonania. Kolejną rzecz, którą Wam pokażę, to nie jedna gwiazda betlejemska, tylko aż trzy w dużej, pięknej kompozycji. Mam ją tutaj.
Zobaczcie, również przygotowana w taki, w taki fajny sposób. Tu jest miska sałatkowa, którą być może już znacie, bo robiłem kiedyś taką kompozycję w miskach sałatkowych srebrnych. To jest ta sama miska. Jeśli nie widzieliście tamtego filmu, to koniecznie wejdźcie na kanał i poszukajcie e, właśnie tego. Tutaj mamy miskę sałatkową owiniętą zwykłą jutą. Owiniętą zwykłą jutą, fajnie zamocowaną. Daje nam to też um, taką możliwość, że jak będziemy podlewać te gwiazdy, to oczywiście woda będzie tam stała w środku. I co? I generalnie mamy włożone trzy gwiazdy betlejemskie i dodane troszeczkę gąbki pomiędzy nie i włożone te elementy typowo świąteczne. Mamy tutaj sosnę, która jest koloryzowana. Mamy tutaj zwykłą sosnę, troszeczkę krwawnika takiego przetartego w różnym kolorze. Mamy również bombeczki. Myślę, że to wygląda bardzo, bardzo sympatycznie. Jest tak bogato i pięknie będzie wyglądać na każdym stole. Przede mną, może już niektórzy zauważyli, dwie propozycje na gwiazdy betlejemskie, ale dla bardzo wytrwałych i wytrawnych florystów. A mianowicie wymagają bardzo dużo pracy, ale efekt bardzo ciekawy. No i na dodatek jest to taka, mm, taka dekoracja, która może posłużyć nam wielokrotnie, bo wyciągamy tylko tą gwiazdę betlejemską i wkładamy nową. Zobaczcie, dwa przykłady. Jeden to bardzo skomplikowane, mnóstwo zrobione takie gniazdo z siana, mnóstwo różnych elementów pozakleszczanych w takiej osłonie na drucie um, i doklejonych dużo różnych elementów, takich typowo świątecznych. Zobaczcie, jak to wszystko tutaj gra. To jest um, tak naprawdę kawałki e, trawy, które zostały poodcinane, wykorzystane do czego innego i tu powkładane. Zobaczcie, jak pięknie one wyglądają. Jak już e, e, jesteśmy przy tych gwiazdach, to muszę wspomnieć o tym, że te wszystkie piękne gwiazdy mamy z hurtowni For Florist, więc jeśli chcecie, to pod filmem, e, filmem daję wam link do tej hurtowni. Można e, i u nich również kupić w Krako- na krakowskiej giełdzie. Tutaj mam e, drugi przykład e, takiej bardziej skomplikowanej dekoracji, a mianowicie na zwykłej plastikowej takiej mm, osłonce podoklejane piękne, suszone liście. Najprawdopodobniej są one z magnolii i troszeczkę podkoloryzowane. Zobaczcie, w różne formy i tu jest tylko właściwie włożone są czarne bombki i ta piękna odmiana, piękna naprawdę, zobaczcie, taka drobniutka odmiana tej mm, euforbii pulcherrimy, czyli popularnej gwiazdy betlejemskiej. Pokazywałem wam kompozycję z trzech gwiazd betlejemskich, to teraz coś dla miłośników kompozycji w szkle. Mam dwa przykłady takich kompozycji w szkle. Tutaj mamy jedną naprawdę bardzo prostą. E, właściwie kula szklana. Ta euforbia jest owinięta igliwiem zwykłej sosny lub sosny czarnej, jak w tym przypadku. Owinięta troszeczkę mchem, włożone to wszystko w kulę w mchu i dodanych tych elementów dekoracyjnych, tylko tak naprawdę wrzuconych. Zobaczcie, jak ona się pięknie prezentuje.
Myślę, że bardzo ciekawie jest takie, no taka czysta ta kompozycja, tak? Mam jedną, no i drugi przykład e, również w szkle. Tym razem jeśli macie jakiś fajny słój i macie odpowiedniej wielkości euforbię pulcherinę, czyli taką gwiazdę. Zobaczcie, kolor różowy, fantastyczny. E, Zola już sobie zamówił taką różową, bo e, pięknie wygląda. I również ten sam przykład, właściwie owinięta tylko i wyłącznie igliwiem doniczka, co by nie mm, była taka produkcyjna i wrzucone luźno elementy z dużą gwiazdą oraz powtórzona taka mm, dekoracja tutaj właśnie u góry, gdzie właściwie jest tylko mała gwiazdeczka i zobaczcie, jak pięknie ona wygląda. Też do postawienia w miejscach, gdzie ma być bardziej sterylnie, na przykład na jakiejś, w jakiejś restauracji, w hotelu, czy no również w domu, gdzie macie taki podobny styl. Jak już jesteśmy przy euforbii różowej, to mam tutaj przykład jeszcze dwóch różowych dekoracji. Właściwie też bardzo proste, podobne do tych, co były pierwsze. Zobaczcie, też mamy e, zrobioną osłonkę z papieru, tym razem troszeczkę inaczej, bo ten papier nie jest na okrągło, tylko jest pod spodem, jest zawinięty w rożek i tylko dekorację taką zwykłą tutaj przyczepiamy na sznureczku. I to jest taki już efekt prezentowy troszeczkę, więc już mamy zapakowane na prezent, możemy z tym prosto iść i ktoś sobie później to może wstawić w różne miejsce. Oraz drugi przykład, bardziej taki nawet dla, do pokoju dziecięcego, czyli osłonka, która owinięta jest jutą i właściwie tak dużo różnych kolorowych tych elementów, które tutaj dodajemy. Oczywiście troszeczkę faktycznie jest to w takim, takiej formie do pokoju dziecięcego, ale również dla młodzieży takie rzeczy można wstawić do pokoju. A teraz propozycja dla tych, którzy lubią kombinować. Słuchajcie, mamy zestaw właściwie tak ładny podstawek, taki betonowy, w którym włożona jest gwiazda betlejemska w doniczce owiniętej jutą. I to wszystko udekorowane jest takimi gałązkami brzozowymi pomalowanymi na srebrno, żeby pasowało do podstawy. I e, tutaj jest jałowiec, który jest również pomalowany i on fantastycznie wypełnia nam całą przestrzeń tutaj, w której mamy ułożoną dekorację. Dekoracja składa się właściwie tylko i wyłącznie z bombek srebrnych w dwóch wielkościach, plus takie białe filcowe gwiazdeczki. Zobaczcie, jak to super wygląda i tak naprawdę mm, jest takim innym rozwiązaniem. Jeśli byśmy chcieli wymienić albo włożyć zamiast tej gwiazdy na przykład świeczkę, to to jest idealna propozycja właśnie do tego. Moi drodzy, dotarliśmy prawie do końca, ale mam jeszcze takie propozycje dla kogoś, kto lubi wkładać sobie gwiazdy betlejemskie do jakichś ozdobnych osłonek, a chce jeszcze troszeczkę udekorować te osłonki. I tu są dwie takie, dwa takie przykłady. Jedno, gwiazda betlejemska włożona w piękną metalową osłonkę na nóżkach i dodany właściwie taki, taki łańcuszek dookoła, taki łańcuszek z czarnych bombek i ze złotych elementów naturalnych, które są koloryzowane. Zobaczcie, jak fajnie to wygląda. Jest taki charakterny i faktycznie można dać go w różne miejsca. Te bombki są i w jedną, i w drugą stronę zrobione bez tych zawieszek. Bardzo ciekawa propozycja. I oczywiście możecie wyciągnąć, włożyć tą gwiazdę i, i wykorzystać w innym momencie. I kolejna, tym razem już ostatnia propozycja. Mamy super ceramiczną osłonkę, która właściwie ozdobiona jest tylko i wyłącznie taką wstążką. Jest włożona gwiazda betlejemska i dookoła tej gwiazdy w przestrzeni pomiędzy osłonką a doniczką od gwiazdy zrobiona jest dekoracja z super świątecznych elementów. Są i szyszki, są gałęzie, bo jak mogło być inaczej. Jest tutaj mm, trochę zielonej, zielonych dodatków. Jest piękna, piękna trawa. Zobaczcie, jak super ona tu wygląda, taka płaska. Już zasuszona, można ją troszeczkę pokoloryzować i będzie dodawała takiego błysku tej gwieździe betlejemskiej. W tym przypadku akurat czerwona wygląda moim zdaniem najlepiej. Moi drodzy, przedstawiłem Wam aż dwanaście przykładów dekoracji Gwiazdy Betlejemskiej, różnorodne, od takich bardzo prostych po bardziej skomplikowane, od takich, w których wykorzystujemy jakieś osłonki techniczne, po takie, gdzie wykorzystujemy szkło lub wykorzystujemy takie um, wasze ulubione osłonki dekoracyjne. Um, Dajcie koniecznie znać w um, komentarzu, który z przykładów po, podobał Wam się najbardziej, najlepiej określając, że na przykład jest to gwiazda w szklanej kuli, ponieważ numerków by było dużo, więc dajcie koniecznie znać w taki sposób. Mam nadzieję, że wszystkie te propozycje Wam się podobały i będziecie wykorzystywać je w swoich dekoracjach w domu. Tymczasem zapraszam na kolejny film już niedługo.